Nikt się nie rozbił, czyli jest lepiej niż myślałem. I bardzo fajnie, że po tym asfalcie wszyscy się bezpiecznie, bezpiecznie, no ślizgali to może nie, ale na pewno jeździli. Również bardzo mi miło, że yy, koledzy i koleżanki uszanowali pobocze i, i poza tym jednym przypadkiem, gdzie są opony, to reszta całkiem przyzwoicie wygląda. Startowało pięćdziesiąt osiem samochodów, trzy, yy, trzy samochody nie ukończyły rajdu, jak już mówiłem, reszta szczęśliwie była na mecie. I zaczniemy od, i zaczniemy oczywiście od tytułu Mistrza Gór Sowich. Ponieważ jak w ubiegłym roku zacząłem od, od klas, to jak dojechaliśmy do mistrzostwa, to już połowy nie było. No, a kolegów trzeba uhonorować. Proszę Państwa, te mistrzostwa Gór Sowich polegały na tym, przypomnę króciutko, yy, że yy, były brane pod uwagę trzy yy, eliminacje. Yy, za pierwsze miejsce dziewięć punktów, za drugie sześć, za trzecie cztery i później trzy, dwa, jeden do szóstego punktowanego miejsca i tak to było liczone. Jest tylko jeden tytuł mistrzowski w każdej klasie. No i z tego wynika, że mamy takich pewnych mistrzów, którzy nazbierali tych punktów sporo. Zaczniemy od klasy szóstej, czyli najpoważniejszej. Tytuł mistrza Gór Sowich w klasie szóstej otrzymuje załoga Krzysztof Dereń, Paweł Bielecki. O, to jest właśnie to. Proszę bardzo. Dziękuję. Gratuluję. O, jeszcze jeden. Gratuluję. Przepraszam, że trochę tyłem. Yy.
Najważniejszy jest miejsce.
Proszę Państwa, tytuł mistrza Gór Sowich w klasie piątej, bardzo licznej w tym roku, gdzie była dosyć zawzięta walka, otrzymuje załoga Łukasz Gniadek i Rafał Gniadek. Gratuluję. I tytuł mistrza Gór Sowich w klasie czwartej otrzymuje załoga Krystian Budzowski, Adrian Palma.